Witam, w tym odcinku pokażę Wam serwer. Nie jest mój, ale to nic. Tak, właśnie, nie jestem adminem. Bardzo ładny teren tutaj jest, tylko niestety czasami już zabudowany i to psuje właśnie trochę to. No bardzo dużo tu jest zabudowanego już, ale jak się naprawdę dalej podejdzie, to widać, jak naprawdę widać uroki tego serwera. Ten serwer jest naprawdę bardzo ładny, niektórzy goście na nim są nawet bardzo mili. No i co by tu więcej o tym serwerze mówić? Niektóre budowle też są bardzo ładne, a zwłaszcza... Tak, pokazuje, że to jest polski serwer, a nie pruski na przykład. No i co by tu więcej mówić o tym serwerze? Do zobaczenia i wchodźcie na serwer. IP podam w opisie.